Tatusiu, tato, tato,
Gdzie
chodź. Piwo zatworzyłem, chodź.
Ja chcę spać.
No chodź.
Ja chcę spać.
Ja pierdolę. Dobrze, tak, no co, że muzyka i chuj. Ksiądz się bawi, ksiądz się bawi, ty. Nie, się patrzę. No chodź.
Chyba nie mogę patrzeć siebie.
Bawię się dalej, chodź.
No chodź. Usiądź.
Każdy
Usiądź sobie.
spierdalaj się, kurwa, kurwa, nie można spać, kurwa, przez ciebie.
Ty dziś do zawodowe te. Śpisz, nie pierdol chwilę. Stójcie winny, więc tu będziemy się do ręki. Nie pierdol, lecimy dalej. Możesz dalej.
Wrota to zmąciło.
Jak każdej nocy tak już jest.
Masz, no, masz. Po co to ty na co mówię?
Ogólnie dobrze.
Czy idziemy spać?
Legii Warszawa piła chujem.
Nie no, nie.
Nie przeszkadza mi, że jesteś trochę za blisko. 2 centymetry mnie, oranż mieszący śliny. Tego chcę jeszcze, ale
A nos zrabą pali przelew, obaj namawiają mnie do złego. Transparentnie jak moja bluzka, wzrok przenika do płuca. Ten dym mnie dusi, a koi. Czy mogę sobie pozwolić? Czy to noc, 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 czy to błąd, błąd, błąd? Już nie wiem sama, powinnam wracać od dawna. A kiedy słyszę mój pick-up line, to wiem, że to idę od dawna. Kolejna szklanka, to winna była woda. Mieszasz mi w głowie ostatni raz. Nie trafę. Nie przeszkadza
Posłuchaj, wiesz co, chciałam ci powiedzieć, żebyś wyłączył live'a, bo nie wiem, czy zauważyłeś, co ci ludzie tutaj piszą, jak obrażają i w ogóle. Weź, wyłącz tego live'a. Nie daj im tej satysfakcji, żeby oglądali to, proszę cię. Słyszysz?
Komentarze, chuj.
Ja wiem, ale weź wyłącz, bo już co, chcieli cię zgłaszać na policję i w ogóle, wiesz? Weź lepiej wyłącz, wiesz? Nie daj im tej satysfakcji oglądania. Zauważyłeś, co oni piszą? Już nawet mnie obrażają i mówią, że jestem twoją kochanką, rozumiesz? Bo broniłam cię tutaj. Chciałam, żebyś włączył tego live'a.
Z moją kochanką.
Ja wiem, weź wyłącz, idź spać, włączysz się jutro.
Nie.
Halo?
Tak.
Wyłącz, mówię ci tego live'a, idź spać, wiesz? Bo będą ci zgłaszać zaraz live'a i w ogóle po co?
Bo moje w dupę bo te kurwy te szmaty.
Ja wiem, weź zobacz, co w ogóle piszą. Tutaj cię broniłam, zaczęli mnie w ogóle obrażać, słuchaj. Tacy ludzie jeszcze twierdzą, że tak samo jestem pijana jak ty, ja w ogóle nie piję alkoholu, budziłam się akurat w nocy. I weszłam, wiesz?
Zadam ci pytanie proste, poczekaj.
No.
To skoro
Wyłączaj. Już.
piwo sobie piłeś,
Powiedzieli ci, że wyłączaj, to wyłączaj. Już.
daj mi piwo.
Nie no, mówię ci naprawdę, proszę cię, weź wyłącz tego live'a, bo będą ci teraz zgłaszać i w ogóle po co ci to?
Dam ci.
Idź spać, jutro się odpalisz. Widzisz, jacy są ludzie? Widzisz, jacy są ludzie? Chyba wiesz, jacy są ludzie. Patrz, co w ogóle piszą. Czytałeś czat?
Tak, tak.
No. Nie daj im tej satysfakcji, proszę cię, jako koleżanka z TikToka, bo cię lubię, wiesz, że wchodzę nieraz do ciebie na live'y, wyłącz live'a, idź połóż się spać. Nie daj im tej satysfakcji, bo jeszcze nie daj Boże ci będą dzwonili na policję, wiesz, a po co ci to?
Daj piwo. Piwo jeszcze.
Już, jutro wypijesz.
Daj
No.
Jutro.
to piwo.
Stoi. Wypijesz jutro.
No to mi podaj właśnie. Ja nie
Tak, Paweł się dobrze bawi, ale się śmiejecie. A to się nie masz czego śmiać, facet sobie wypił, mają takie prawo sobie wypić. Każdy sobie ma prawo wypić, tak? Ale nikt nie ma prawa tego komentować, tak jak tutaj obrażają i wypisują głupoty. I piszą, że ja też jestem pijana. Ja w ogóle nie piję alkoholu.
powiem tak. Ja już tak.
A słuchaj, miałeś prawo się napić, jesteś u siebie w domu, miałeś prawo. A to, co robisz u siebie w domu, to jest twoja sprawa prywatna, prawda?
Nie chcę no.
Wyłączaj to.
Mówię ci naprawdę, słuchaj, wyłącz, włączysz sobie jutro, wiesz?
Wyłącz to. Zobacz, co robić, rozlewać.
Słyszysz? Weź wyłącz, bo jeszcze będą nagrywać, szoty puszczać, a po co ci to? Wyłącz to, proszę cię. Nie daj im tej satysfakcji.
Ej.
Dlatego weszłam i chciałam się z tobą połączyć, żeby ci to powiedzieć.
Nagrałem szoty? Nagrałem szoty?
To ja. No.
Nie nagrałem szoty.
Wiesz, że nieraz wchodzę. No. Wiesz, że lubię cię, wchodzę nieraz do ciebie na live i wiesz. Po co mają masz im dawać satysfakcję?
Możesz powiedzieć, Boże,
No.
usiąść.
No mów. W ogóle pisali, że ty ojca zmuszasz do picia, są jakie bzdury w ogóle piszą.
Teraz trzeźwy.
Ja wiem, ale słuchaj, proszę cię, naprawdę, weź wyłącz live, nie daj im tej satysfakcji. Idź, wyśpij się, wstaniesz jutro, zrobisz live'a jutro. Rozumiesz? Po co ci mają zgłaszać cokolwiek, wiesz o co chodzi? Sam wiesz, jacy są ludzie, mściwi.
Myślałem, tak.
Albo daj mi moderatora, to ci, co brzydko piszą, będę ich blokować. Żeby więcej ci, żeby został czysty czat, wiesz o co, w sensie takim, że tylko ci, którzy są mili, tak? A hejterzy wiadomo gdzie.
Już na nie teraz.
No.
Już na moderator.
No to dawaj, wiesz gdzie włączyć?
Już nie może czas. Już damy to.
Ja widzę dobrze. Patrz, jak w ogóle ci ludzie piszą, że ja nie widzę dobrze. Ja nie jestem ślepa, jestem trzeźwa i wiem, co widzę. Ślepa nie jestem.
Powiem tak, słuchaj, powiem tak.
No.
No, bo będę raz z tobą.
No.
Okej?
No.
Ale nie papierosy. Pierdolę. Chyba sobie i przemyślę sobie to wszystko, okej? Mogę?
No. Ale mówię ci, proszę cię, weź wyłącz dzisiaj ten live. Po co mają oglądać? Później będą jakieś szoty latały, słuchaj, po co? Nie daj im tej satysfakcji, wiesz o co chodzi? Każdy ma prawo sobie wypić. Chciałeś sobie wypić, sobie wypiłeś, to jest twoja sprawa. A oni z tego jakiś ubaw sobie robią. Ale sami nie widzą siebie, że piją prywatnie też, tylko nikt tego nie widzi, nie?
Kładź się. Do spania.
Jo, jo.
A ty masz w ogóle jakiś moderatorów, bo tu chyba ci nikt nie pilnuje tego czatu, co? Słyszysz? Ty masz jakichś moderatorów tutaj? Na czacie?
Mam.
Tak? Oj Boże.
No, oj.
Słyszysz?
Tak, wyłącz.
No ja mówię, weź, wyłącz, włączysz się jutro, przyjdę jutro, wiesz? Dobranoc. Wyłącz, nie daj im tej satysfakcji.
No, wyłącz.
No, dobranoc.